Przed nami kolejna, bardzo interesująca rozmowa, w której poruszymy temat instytucji certyfikującej Z H P.
Temat brzmi dosyć tajemniczo. Na szczęście przybliży nam go instruktorka instytucji certyfikującej Z H P, harcmistrzyni Conchita Lipińska-Derda.
Cześć, czuwaj.
Czuwaj. Czuwaj.
Zacznijmy może od podstaw. Czym jest Instytucja Certyfikująca Z H P oraz jakie są jej zadania?
Instytucja certyfikująca jest podmiotem Z H P, który funkcjonuje również w zintegrowanym systemie kwalifikacji. To oznacza, że jesteśmy trochę taką hybrydą między czymś, co jest tworzone przez naszych instruktorów Z H P i jest częścią Z H P, ale jednocześnie działa poza Z H P na rynku, ponieważ my również możemy walidować osoby spoza Z H P i to jest kluczowe w naszej pracy. Jakie są zasady działania, to jest właśnie bardzo mocno związane z tym, co robimy, to znaczy wszyscy członkowie naszej instytucji, poza tym, że są instruktorami naszej organizacji, muszą być odpowiednio przeszkoleni do prowadzenia takich walidacji. Wszyscy muszą mieć odpowiednie wykształcenie i doświadczenie. Stąd też mamy bardzo dużo psychologów, pedagogów bądź trenerów, którzy mają udowodnioną swoją pracę trenerską odpowiednim po prostu poziomem kwalifikacji.
Czy mogłabyś powiedzieć nam więcej, e, czy mogłabyś więcej nam powiedzieć o tym, w jaki sposób i w jakich aspektach możemy uzyskać potwierdzenie kwalifikacji i kto może ubiegać się o takie potwierdzenie?
Jasne. Kwalifikacja. Prowadzenie, prowadzenie pracy wychowawczej z grupą, przepraszam, trochę się stresuję, prowadzenie pracy wychowawczej z grupą oraz jest prowadzenie szkoleń metodami aktywizującymi. Pierwsza nasza kwalifikacja jest dedykowana dla przybocznych i drużynowych, którzy minimum dziewięć miesięcy, czyli taki zwykły rok harcerski, prowadzą pracę wychowawczą.
Mhm.
Natomiast druga nasza kwalifikacja jest dedykowana kształceniowcom, czyli osobom, które na przykład zdobyły boka, przy czym minimalne, minimalna liczba godzin to jest trzydzieści, więc troszeczkę więcej niż u nas na boka. Mamy również dwie, dwie kwalifikacje, które są prawie skończone, to znaczy jedna czeka tylko na akceptację przez ministerstwo i jest to zarządzanie lokalnymi projektami społecznymi i trzymamy mocno kciuki, że zostaniemy zaakceptowani z tą naszą kwalifikacją. I czwarta, która już jest na finiszu naszych prac, to jest wdrażanie i ewaluowanie standardów ochrony małoletnich, czyli trochę taki nasz Safe from Harm, ale w bardziej dostosowanym cywilnym języku, dostosowanym też do innych organizacji, nie tylko do Z H P. A i pytałeś jeszcze, co trzeba zrobić, to od razu zupełnie.
Tak.
Tak, przyboczni drużynowi na tą wychowawczą kwalifikację muszą udokumentować nam w portfolio swoją pracę właśnie minimum dziewięciomiesięczną, czyli wysyłają portfolio, które jest opisane dokładnie na naszej stronie.
Mhm.
Zazwyczaj jest to plan pracy drużyny, konspekty jakichś dwóch zbiórek, ewaluacja, tak, i takie podstawowe informacje. I następnie drugim etapem jest wywiad z trzyosobową komisją, składającą się właśnie z psychologów, pedagogów, no i wiadomo instruktorów, którzy sami też tą ścieżkę drużynowego przybyli, gdzie my sprawdzamy, czy wszystkie kompetencje ta osoba posiada na odpowiednim poziomie. Natomiast jeżeli chodzi o trenerską, to dochodzi jeszcze jeden środkowy etap, jakim jest obserwacja zajęć. Zazwyczaj jest to w taki bardzo naturalny dla nas sposób robione, to znaczy jedziemy, jakaś jedna osoba od nas jedzie na kurs, podczas którego dana osoba, dany kandydat prowadzi na przykład zajęcia na kursie przewodnikowskim albo na jakimś innym i obserwujemy trzygodzinny blok takich zajęć i wtedy to jest jakby drugi etap tej walidacji, dopiero potem jest ten wywiad.
Mhm.
Instytucja certyfikująca Z H P działa już kilka lat. Czy wiesz może, ile osób otrzymało potwierdzenie swoich umiejętności i czy jakaś chorągiew wiedzie prym, jeśli chodzi o liczbę instruktorów, którzy mają potwierdzone swoje kwalifikacje?
Mhm. Tak, tutaj zdecydowanie Chorągiew Kielecka jest wiodąca. Wynika to z tego, że ona stworzyła swój własny projekt, który był bardzo rozbudowany, to znaczy pozyskali fundusze na to, aby przeszkolić kadrę, wysłać ich właśnie na kursy drużynowe, przewodnikowskie, również na, na to, żeby pokryć finansowanie komisji, żeby ona też mogła po prostu to zrealizować. I oni tak naprawdę przeszkolili, z tego co mi wiadomo, tą całą albo większość swojej kadry. Stąd bardzo dużo tych kwalifikacji właśnie pierwszych u nich się odbywało. Natomiast ogólnie mamy pięćset dwadzieścia osiem osób przeszkolonych w tej kwalifikacji wychowawczej i cztery osoby na, na trenerów, czyli w tej kwalifikacji trenerskiej.
E, Na koniec jeszcze mamy jedno bardzo ważne pytanie. E, Do czego takie potwierdzenie kwalifikacji może się przydać?
Mhm.
Czy jest to coś, co może nam pomóc na przykład przy rekrutacji do nowej pracy?
Mhm. Tak, jak najbardziej. Tak jak mówiłam, jesteśmy podmiotem, który funkcjonuje w zintegrowanym systemie kwalifikacji. To jest takie miejsce, w którym w tym momencie działa osiemnaście tysięcy już kwalifikacji. To oznacza, że jest to trochę taka nasza przyszłość, ponieważ z tego, co ja teraz będę powtarzać to, co zasłyszałam od mądrzejszych, podobno już trochę wychodzimy z potwierdzania umiejęt-, e, e, dawanie uprawnień, a wchodzimy w potwierdzanie kompetencji, ponieważ na tyle szybko rynek pracy, że coraz częściej nadane uprawnienia już mają sens, ponieważ zmieni się na przykład zawód w miarę i będzie ważniejsze już niedługo, za kilka lat, będzie ważniejsze to, jaką kompetencję daną, dana osoba posiada, a nie. Czy mnie słychać? Zacina?
Słychać?
Jest, jest okej?
Tak, tak, słyszymy Ciebie bardzo dobrze.
Tak? Dobrze. Dobrze, bo wydawało mi się przez chwilę, okej. Dobrze. I co dalej? Co jest ważne, że praca w każdej chwili może zweryfikować, że taka osoba rzeczywiście dostała od nas taki dokument i on jest prawny. To nie jest tylko dokument organizacji, to nie jest to dokument, który, tak jak mamy z kursu przewodnikowskiego, tak, że ukończył tam kurs liderski, to, to jest dokument, który tak naprawdę nie ma żadnej mocy.
Mhm.
Natomiast my dajemy uprawnienia, które rzeczywiście są, no, są prawnie przyjęte przez ministerstwo, czyli one są obowiązujące na rynku pracy. To jest jakby bardzo ważne i taki pracodawca jest w stanie zweryfikować, jakie konkretnie kompetencje ta osoba posiada, czyli jeżeli ona posiada ten dokument, to czym się wykazuje. Dlatego jak najbardziej wszyscy drużynowi, którzy na przykład mają lat osiemnaście dziewiętnaście, mogliby zdobywać taką naszą kompetencję właśnie prowadzenia grupy Dzięki temu mogą w pierwszej pracy jako nauczyciela się dokumentem wykazać i może dzięki temu będzie łatwiej.
E, Conchito, bardzo dziękujemy w takim razie za rozmowę i przybliżenie nam tematu potwierdzenia swoich e, kwalifikacji oraz instytucji certyfikującej.
Bardzo dziękujemy i zachęcamy Was do zdobywania certyfikatów potwierdzających Wasze umiejętności.